W Minecrafcie jest mnóstwo rzeczy, które potrafią rozweselić gracza i dać im radość z gry. Gorszych rzeczy też jest dużo. Żeby nasze oczy w tym odcinku nie cierpiały, przyda się pooglądać coś fajnego. Co tam masz, Jeżu? O, to lista 18 najbardziej satysfakcjonujących rzeczy w Minecraft. Od satysfakcjonujących budowli do perfekcyjnych momentów podczas rozgrywki. Na liście znajdziemy wszystko. Przejdźmy do oglądania i dopingujmy jeża. Numer 1. Enchantowane narzędzia. Kopanie może być wyjątkowo czasochłonnym i nudnym zajęciem, ale czasami, kiedy masz więcej szczęścia, możesz znaleźć książkę z zaklęciem wydajność 5 oraz bardzo dużo bloków do stworzenia magicznej latarni dającej nam dodatkowy efekt do prędkości kopania. Ale świetnie się patrzy na tak szybkie wydobywanie bloków. Teraz nikt nie powie, że to nudne. Tylko pamiętaj, Jeżu, żeby nie wpaść do lawy. Numer 2. Spadający piasek. Bycie przysypanym przez piasek albo żwir, przyznam, nie jest fajne. Ale oglądanie takiego zjawiska w masowej wersji jak najbardziej jest. Wow! Spójrz na tę piękną falę spadającego piachu. Numer 3. Destrukcja TNT. Wszyscy to robiliśmy. Tak samo grając w Minecraft na początku uwielbialiście wysadzać różne budowle przy pomocy TNT? Jeśli nie, to musiałeś przegapić jeden z najlepszych momentów w swoim życiu. Jeż ma tutaj bardzo dużo TNT. Objaśnienia chyba nie są tu potrzebne. Mam nadzieję, że twoja gra utrzyma takie obciążenie. Delektujmy się widokiem przy ulubionej muzyce jeża. Numer 4. Osiągnięcie dla snajpera. Mamy mnóstwo osiągnięć do zdobycia w Minecraft. Jednym z najtrudniejszych jest pojedynek snajperów. Aby zdobyć to trofeum, trzeba trafić szkieleta z odległości przekraczającej 50 metrów. Tak, dobrze słyszeliście. Aż 50! Trudne będzie znaleźć przeciwnika w idealnym miejscu, ale kiedy już nam się uda, zostaniecie okrzyknięci mianem prawdziwych snajperów.
Każdy z was może zostać snajperem tak jak Jeż. Waszym zadaniem jest trafienie w przycisk subskrypcji i łapki w górę w ciągu 5 sekund. Szybko! Udało się? Gratulacje! Jesteś taki jak Jeż. Numer 5. Przeżycie upadku przez wodę. Obrażenia po upadku potrafią wkurzyć, ale nie jeża. Jeż wie, że Minecraft nie jest zbyt realistyczną grą i możemy znaleźć sporo rzeczy, które niekoniecznie odzwierciedlają rzeczywistość. Jedną z takich rzeczy jest powstrzymywanie obrażeń od upadku dzięki idealnie postawionej wodzie pod sobą przed momenciem dotknięcia ziemi. Numer 6. Muzyka. Po prostu. Minecraft ma jedną z najspokojniejszych i najmilszych dla ucha piosenek w całej historii gier. Jeżu? Tak lepiej. Odpowiednio dobrana płyta może idealnie wpłynąć na klimat twojej podróży po świecie pełnym niespodzianek. Numer 7. Gigantyczna maszyna stłoków. Nie wiem, czy to widzieliście, czy nie, ale każdy się ze mną zgodzi, że widok takiego czegoś to po prostu coś wspaniałego. Slime bloki to jeden z moich ulubionych bloków w grze. To, co można z nimi robić, jest po prostu wspaniałe. Numer 8. Spawner mobów. W grze mamy wiele sposobów na design naszej ekspiarki z mobów. Jednym z ulubionych jeża jest ten. Zbieranie setek mobów w jednym miejscu razem. Co z nimi robić? O! Oczywiście! Nie ma to jak zadać obrażenia tylu osobnikom jednym uderzeniem. Spójrz na to, co wypadło! Piękno w czystej postaci. Numer 9. Rośnięcie trawy. Czekaj, czekaj. To ma być satysfakcja? Patrzenie na rośnięcie trawy? W Minecrafcie istnieją inne jednostki czasu, tak zwane tiki. Jest to dokładnie 1/20 sekundy, czyli 5 setnych sekundy, czyli w notacji wykładniczej 5 razy 10 do potęgi minus drugiej. Jeżu, od kiedy ty umiesz matematykę? Tak czy siak, istnieje komenda, która za ich pomocą przyspieszy wzrost trawy. Na dużej przestrzeni może to wyglądać fenomenalnie. Numer 10. Człowiek z doświadczenia. Jeżu, gdzie ty jesteś? A, prawie 8 klocków nad ziemią. Ale nadal zastanawia mnie, co robisz i po co ci tyle butelek z expem. O, chyba rozumiem. Rozbijasz ich jak najwięcej na ziemi, żeby potem wszystko zebrać i cieszyć się tym widokiem. Trochę to już trwa. Okej, to była ostatnia butelka. Czas na skok. O rany! To zdecydowanie jedna z najlepszych rzeczy.
Numer 11. Obsydianowanie lawy. Gdy znajdujesz jezioro lawy, to co pierwsze przychodzi ci do głowy? Ja znam już trochę jeża i dobrze wiem, co zrobi. Uuu, tylko posłuchajcie tego syczenia lawy. Numer 12. Walka z gastem. Czasami masz po prostu dość i postanawiasz rzucić wszystko i zawalczyć z gastem. Wydaje się, że gasty są zbyt szczęśliwe przez to, że przyszedłeś bez zbroi. Pokaż im swojego asa w rękawie. BOOM! Kula odbita prosto w niego! Świetnie to robisz, Jeżu. Jesteś pewny, że nie chcesz zapisać się na baseball? Numer 13. Szybka łódka. Myślę, że każdy z was o tym słyszał, ale twórcy Minecrafta, tacy jak Notch, chyba nie dopracowali dokładnie łódek, ponieważ szybko po wprowadzeniu gracze odkryli, że niesamowicie szybko poruszają się po lodzie. Świetna zabawa ze znajomymi. Kiedy zbudujesz sobie specjalny tor do jazdy, gwarantuję, że będziecie szybci niż prędkość dźwięku. Do zobaczenia 10 km stąd za pół minuty, Jeżu. Numer 14. Używanie mączki kostnej. Nie wiem, czy wiecie, ale Jeż skończył minecraftowe technikum ogrodnictwa i dobrze wie, jak sadzić kwiatki. Do tej techniki wykorzystuje mączkę kostną. Chyba mi nie powiecie, że nie lubicie tego robić. Jeż mógłby sadzić to dzień w dzień. Numer 15. Rośnięcie drzew. Pamiętacie naszą uzupełnioną trawę z numeru 9? Troszkę tu pusto. Jeż postanowił posadzić kilka drzew. Pewnie spytacie ile? Całe 10 milionów drzew! Tak jak wtedy komendą zmieniamy prędkość ich rośnięcia i patrzymy na dzieło Matki Natury. No i jeża. Wow! Teraz nie zabraknie ci drewna, jeżu! Numer 16. Ostatni blok. Co tam, jeżu? Widzę, że coś zbudowałeś. Ale chwila, nie skończyłeś! Pora na ten najbardziej satysfakcjonujący moment, kiedy to położysz ostatni blok swej budowli, po czym będzie skończona. Wyśmienita budowla. Tylko co ma na celu? Pewnie sprawić, żebyście zasubskrybowali kanał po więcej! Numer 17. Śmierć smoka. Po zaciętej walce ze smokiem kresu świetnie jest zobaczyć jego śmierć. Ale mnóstwo kulek expa na ziemi jest jeszcze lepsze. Spójrzcie na te błyszczące maleństwa.
Numer 18. Armia bałwanów. Jeż robi wszystko, żeby uzyskać satysfakcję z gry, więc ostatnie co zrobi, to stworzy gigantyczną armię bałwanów, która rozwali cały świat! Może nie pomyślał o tym, że bałwany są miłymi mobami, nie robiącymi krzywdy. Jednak tworzenie takiej masowej ilości cały czas jest niesamowite. Tym śnieżnym akcentem się żegnamy. Do zobaczenia! Tak w ogóle to zapraszam cię do mojego sklepu z ubraniami, gdzie możesz kupić sobie naprawdę bardzo fajne koszulki. Zarówno koszulka Jerzy Tritsusa, jak Yeti Kotleti czy Mordo Mordini.